Ale zawsze lubię sobie ciebie obejrzeć i sobie tak podyskutować z tobą w głowie, bardzo mi miło ciebie poznać. To jest tak turbo miłe. Ja się tak cieszę, że mam takich widzów. Tak, echo chamber jest najgorsze.
E, drodzy Państwo, e,
Ale to działa w dwie strony, no nie, że ludzie się radykalizują, znaczy w dwie strony, to działa w każdą stronę. Ludzie się radykalizują na każdą możliwą opcję polityczną, ludzie się radykalizują na jakieś takie durne rzeczy i w efekcie później wierzą w płaską ziemię i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Ja na przykład nie wspieram L G B T, ale mój chłopak już tak. No i dobrze, tak trzeba żyć. Niech się, dziękuję ci pięknie.
był pewien czas, kiedy tak jak inni zainwestowałam w działeczki, w kryptowalutki, no i stąd się zebrała kasa. Dziękuję.
Piękny fragment.
Po czym kiedy Stanowski pytał o te kryptowaluty, no to ona oczywiście mówi, nie no co ty, to żart, no nie, nie zobaczyłeś, że to żart, debilu.
Nie no, żartuję.
Kryptowaluty kupiłaś kiedy?
E, więc, e,
Wiecie, dlaczego żartuję? Bo nie potrafię wymienić ani jednej. <laughs> Może, no ten, to chyba bitcoin jest, no nie?
więc partia, tak.
Dolar, dolar jest kurwa największą kryptowalutą, nie oszukujmy się. To, to nawet nie jest żart.
Nie wyczułeś?
To skąd są pieniądze na...
Nie wyczułeś żartu?
Nie, to skąd są pieniądze na te gadżety wszystkie?
A jak sądzisz?
Nie wiem.
Powiedz, bo tak pytasz retorycznie, tak jakbyś już wiedział.
To nie jest retoryczne pytanie, pytam.
A jak sądzisz? To ja ciebie pytam, odbijam piłeczkę.
Ale ja nie mam pojęcia, skąd ty masz pieniądze na to, co ja mogę sądzić?
Może, ale Maciek mnie zainspirował, żebym sobie trochę Mariannę poobrażał na jakimś filmie. Może to zrobię.
Dostałam swego czasu spadek po świętej pamięci moim tacie.
Po tacie dostała pieniądze w spadku, no i dwadzieścia koła i poszło wszystko, wszystko poszło w promocję partii, już nic więcej nie ma na wybory w przyszłym roku.
A dużo jeszcze macie na tego budżetu marketingowego?
E, nie, już nie mamy.
Już się skończył. Przed przed wyborami już nie macie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Widzisz?
Marianna.
Grib siedemset dziewięćdziesiąt osiem wpłacił dziesięć złotych, a nie myślicie, że Marianna jest trollem i trolling is art, a za pole że to eksperyment społeczny.
Ej. Ja ci powiem szczerze, ja bym się bardziej bał, gdyby się okazało, że jest to pewnego rodzaju kontrolowana opozycja mająca oś ośmieszać opozycję yy, po prostu szeroko pojętą, no nie ludzi, ludzi, którzy się nie zgadzają z PiSem. Taki performance. Ja nie mówię, że tak jest, ale gdyby tak było, to byłoby mi bardzo przykro. W ten sposób. Cieszę się, że i tak piętnaście ka, nie wiesz, a nie yy, kurczę, cały majątek pod zastaw.
Nie mamy. Będziemy trochę jak Konfederacja. Bez budżetu i pod
Albo kredyt na krypto.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ale spoko, będziemy jak ta
Mosens wpłacił dziesięć złotych.
No, zobaczę, może mi odpisała właśnie.
Chris God, witam streaming.
Nie, nie było jeszcze fagaty.
Dzień drugi proponowania kompletnego odsłuchu Ever Here at the End of Time.
Zawsze czekam, aż się zbierze trochę ludzi.
Also kiedy stream z Najką?
Nie odpisała mi jeszcze, no ja ją zaprosiłem na tą niedzielę, ale jako że Najka zgaduję, że może być wtedy w kościele, jako dobra konserwatywka, to powiedziałem też, że jak najbardziej rozumiem, jak nie może i po prostu wtedy środa albo piątek.
Konfederacja i weźmiemy te sześć procent. Po chuj nie wiadomo, ale znaczy, ja tam się domyślam po chuj. Praktycznie każda jej wypowiedź to zmienianie tematu. Każda jej wypowiedź to kalkulowany, bezpieczny populizm.
Jezu, jak ty skaczesz z tematu na temat.
Gratulacje, użytkowniku. Kliknij OK, aby wybrać dokładnie stronę, prowadzi ją ktoś inny.
No proszę państwa. Jak ja lubię stream, na którym słyszę tą muzykę. Na ostatnim streamie nie słyszałem ani razu, dzisiaj już dwa razy w pięćdziesiąt minut.
Tak wpłacił sto złotych. Będzie obrażany.
Fenomenalnie. Jeszcze jak, dla ciebie, każdego. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się niziutko, szeryfie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Dzięki za dyszkę anonimową.
Wpłacił dziesięć złotych.
Jeszcze raz, z Mają będzie stream na początku sierpnia.
Bo widzisz, bo ja po prostu lubię opowiadać o
Miłość to jednak piękna rzecz.
My trendujemy już na Twitterze, no ja?
Leci Lara, siema wuja, za tydzień odchodzę sobie z pracy, bo już zarobione na Pyrkon uśmiech wpłacił dziesięć złotych.
Czemu nie?
Praca jest wakacyjna, więc też chcę poodpoczywać, a teraz pora szczać na ura.
Rok jest? <laughs> Miłego siusiania. Pozdrawiam cię serdecznie.
na przykład. Ale czy do ciebie tym razem, czy tak jak ekonomia też się wymiotować chce? Czy lepszy poziom?
Miłość to jednak piękna rzecz.
No to najważniejsze.
Na pewno nie Szymon wpłacił dziesięć złotych. Potrzebuję pomocy, spotkałem dziś piękną dziewczynę, grała na skrzypkach, wrzuciłem jej pięćdziesiąt złotych, ale gdy się uśmiechnęła i zgadała, ja po prostu uciekłem.
Brzmisz jak widz Twitcha polskiego. <laughs> Pozdrawiam cię serdecznie, wojowniku. Mogłeś to przeznaczyć na kurczę stream Awizo i się uśmiechnąć, nikt ciebie nie odrzuci. A tu, <laughs> tutaj taka sytuacja.
I jeszcze te niezręcznie jeszcze wyćwiczone ręce tak zwanego dobrego polityka.
Mimo tego całego zamieszania, które jest wokół um, Czesława Michniewicza.
Ona jest trochę jak Doda pod kątem wypowiadania się, ale bardziej ostrożna, bardziej ważąca słowa, widać, że są wyuczone, a przez to nieszczere i sztuczne. Czuć, że jest tam jednak jakieś mataczenie, ale mimo wszystko gdzieś tam się przebija ta jej bezczelność i taka pewność siebie, którą wyniosła najprawdopodobniej z tych wszystkich kurwa programów.
Tak, ale momencik, no i ty, a, to nie mogę własnego zdania, już w programie?
Możesz, ale na temat możesz To nie lepiej na temat pójść?
Co, co to nie jest, to co to za wolność jest? Co to jest za wolność?
Ja, ja nie jestem zwolennikiem wolności.
Aha.
Jest to ciekawa postać, niemniej, moi drodzy, musimy to uzgodnić, bo to nie jest sarkazm.
Max Paprota, dziękuję pięknie.
Owszem, kilka jej wypowiedzi i happeningów sugerowałoby, że to jest coś w stylu Klaudii Jachiry.
Przysięgam uroczyście, że postanowień konstytucji i innych ustaw będę ściśle przestrzegać.
Ale Marianna nie jest aż tak nazbyt inteligentna, żeby to była taka wyrafinowana sztuka. To też nie jest
Miłość to jednak piękna rzecz.
Zajebiście.
Tetsuno osiemdziesiąt dwa wpłacił dziesięć złotych.
Luzik, Tetsuno, gratuluję ci pierwszej wypłaty.
Dostałem pierwszą wypłatę w życiu, więc się dzielę. Ale państwowe laboratoria płacą mało, więc tylko tyle dostaniesz.
Nie no, luzik, gratuluję ci pierwszej wypłaty i to jeszcze zakładam, robiąc coś kurczę ważnego.
Srakazm, chociaż patrząc przez te skoki ideologiczne i te uber cringe performance, można by powiedzieć, że obrała sobie właśnie tę formę.
Dzięki, Manepa.
dwudziestu dwóch facetów uganiaczy za piłką. A może by tak czasami oddać to kobietom?
Ja tu skłaniam się jednak bardziej do tego, że jest to taka
Czat, no nie mogę, ja po tym streamie będę kuźwa otwarcie obrażał kobiety już na co dzień, no nie, już tego nie wyleczę. Chryste, panie.
wysłana gwiazda chaosu. Wysłana przez Prawo i Sprawiedliwość, żeby trochę namieszać, naprowokować, trochę się pośmiać, ale żeby koniec końców PiS był jednak tym wygranym i z tym takim dystansikiem, bo hej, to jednak żona gościa z PiS, więc on do tego podchodzi z dystansem, wow! A głos na opozycję, cyk, idą się jebać. I szczerze mówiąc, nie zdziwiłbym się, gdyby kiedyś zastąpiła Magdalenę Ogórek u boku Jarosława Jakimowicza.
Dziewczyny, czy dostaję pasa na obrażenie dzisiaj kobiet?
I wiadomo, że tylko jedna osoba, jedna jednostka może jej zagrozić.
Kiedy masz już dość pierdolenia. Kiedy masz już dość partii, które nie znają własnego programu. Kiedy masz już dość patocelebrytów.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Nadchodzi on.
Nie podoba ci się w Polsce?
Ten młody informatyk wpłacił dziesięć złotych. Szczęść Boże parafio drogo.
Szczęść Boże, dzięki, Michał.
Prosiłbym o potężnego blesa albo kilka o zdrowie mojej kotki. Ropień i drenaż ma założony sate moi.
O, trzymaj się, czat, proszę o słowa wsparcia. Ktoś się bardzo stresuje. Wszystkiego dobrego dla kotki życzę. No dobra, Maciek sobie maćkuje dalej, już nas nie interesuje. Okej, boomer, nikogo nie obchodzisz. Odezwij się, jak będziesz miał znowu dwadzieścia lat. Obejrzymy sobie coś innego. Moglibyśmy już wchodzić w temat Agaty Fąk, ale chciałbym jeszcze przez chwilę poczekać, dlatego że <clears throat> stream się w sumie zaczął niecałą godzinę temu. Odliczając ładowanie nasze, no to w ogóle się zaczął stosunkowo niedawno, więc nie chciałbym do końca e, już na start tego robić, bo potem będzie płakanie, że e, wszyscy przegapili. Więc może Sylwester Wardęga, szkalujący konkurencję. Co wy na to? Ups, sorry.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Dziękuję, Sante. No to można obrażać kobietę, jak Santa się zgodziła.
Santa wpłacił dziesięć złotych. Tak, dostajesz uśmiech.
Sobie tak, i wiesz, tak nagle robić, to